W nadchodzących dniach najlepsi skoczkowie narciarscy zmierzą się w Lake Placid, gdzie na kompleksie Mackenzie Intervale odbędą się konkursy Pucharu Świata. Grupa pięciu podopiecznych Thomasa Thurnbichlera, w tym Dawid Kubacki, udała się do Stanów Zjednoczonych. Z relacji dziennikarzy skijumping kropka p l wynika, że po przyjeździe do U S A trzydziestoczteroletni Kubacki napotkał dość nietypową sytuację. Puchar Świata w skokach narciarskich mężczyzn tymczasowo przeniósł się poza Europę. W nadchodzących tygodniach zawodnicy będą rywalizować o punkty do klasyfikacji generalnej na obiektach w Lake Placid i Sapporo. Thomas Thurnbichler zdecydował wysłać do U S A piątkę zawodników, których widzieliśmy ostatnio w Willingen, Dawida Kubackiego, Piotra Żyłę, Aleksandra Zniszczoła, Jakuba Wolnego oraz Pawła Wąska. Na skoczni Mackenzie Intervale wystąpią także panie Pola Bełtowska, Nicole Kanderle, Natalia Słowik i Anna Twardosz. W Lake Placid rozegrane zostaną dwa konkursy indywidualne mężczyzn, dwa konkursy indywidualne pań oraz konkurs drużyn mieszanych. Biało-czerwoni już dotarli na miejsce, gdzie wkrótce rozpoczną się kwalifikacje, a tu już pojawiają się problemy jednego z gwiazdorów. Trwa walka z czasem. W trakcie podróży do Ameryki naszych reprezentantów, a także kilku zawodników z innych drużyn, spotkała ciekawa sytuacja, którą opisali Tadeusz Mieczyński i Dominik Formela ze skijumping kropka p l. Po przekroczeniu granicy skoczkowie, dziennikarze oraz członkowie sztabów szkoleniowych musieli porozmawiać z celnikiem, aby ujawnić cel swojej wizyty w U S A. Funkcjonariusze starali się, aby goście nie czuli się przytłoczeni tą sytuacją. Podczas kontroli doszło do nietypowej sytuacji, celnicy mieli problem z wymową imion i nazwisk niektórych zawodników, w tym między innymi Dawida Kubackiego. Jak ujawnił Tadeusz Mieczyński, imię polskiego skoczka zostało wymówione jako Dulit, co utrudniło zrozumienie, że chodzi o Kubackiego. Starali się, próbowali wymówić te słowiańskie imiona i nazwiska, co nie zawsze wychodziło. Czasem było to tematem do żartów, ale poważnym panom policjantom i celnikom nie podobało się, że podśmiewano się z ich wymowy. Mogło to się źle skończyć, ale udało się i panowie nas wypuścili, tłumaczył dziennikarz skijumping kropka p l. Tymczasem kolejne kontrowersje dotknęły F I S po incydentach w Pucharze Świata.